Cześć! Przeczytam Wam dzisiaj list od Julii. Mam nadzieję, że ta historia będzie dla Was ciekawa i podzielicie się swoimi spostrzeżeniami w komentarzach. Możecie też napisać, co u Was, skąd jesteście, bo bardzo jesteśmy ciekawi, kto nas ogląda. No i oczywiście zostańcie do końca. Mam na imię Julia, 37 lat. Mam męża i syna. Kilka lat temu pracowałam jako księgowa. Była to praca, którą uwielbiałam i to ona pochłaniała cały mój wolny czas. Moje życie toczyło się swoim torem, bez wielu przygód i emocji. Lata leciały, syn dorastał, a ja przestałam widzieć sens w tym, co robię. Żyłam z dnia na dzień bez planów na przyszłość. Moja firma, w której miałam dobrą pracę na stanowisku księgowej, zbankrutowała, więc musiałam poszukać czegoś innego. Zatrudniłam się jako kelnerka. Zadzwonił budzik, a ja z trudem zmusiłam się, aby wstać z łóżka. Do pracy miałam na 6 rano. Mieszkałam na przedmieściach, więc musiałam poświęcić ponad godzinę na dojazd do miejsca zatrudnienia. Było lato, więc jak co dzień miałam obsługiwać gości na dolnym tarasie na świeżym powietrzu. Zanim otworzyłam restaurację, zaczęłam wycierać stoliki i krzesła, nucąc sobie pod nosem ulubioną melodię. Nagle dobiegł mnie głos dziecka. Zdziwiłam się, bo do otwarcia zostało ponad pół godziny i nie spodziewałam się usłyszeć nikogo o tak wczesnej porze. Zobaczyłam przed sobą małą dziewczynkę w wieku około 5 lat. Była zupełnie sama. Rozejrzałam się, ale nigdzie nie widziałam jej opiekuna. Jak masz na imię i co tutaj robisz sama tak wczesnym rankiem? Zapytałam. Jestem Marysia i wyszłam na spacer poszukać jedzenia dla mnie i mojego brata. Nasza lodówka jest pusta, a my jesteśmy głodni. Ciociu, masz kawałek chleba albo sera? Zapytało dziecko, a ja stałam zdezorientowana z otwartymi ustami. Przyjrzałam się małej, miała na sobie piżamkę. Była bardzo szczupła, miała włosy w nieładzie i brudne rączki. Oczywiście, że mam. Siadaj, poszukam czegoś w kuchni. Gdzie jest twój brat? Daleko mieszkacie? Mój braciszek jest w domu, z babcią. Mieszkamy blisko, tuż za rogiem, odparła dziewczynka, nieśmiało się uśmiechając. Wtedy nie zapytałam, dlaczego jest sama, ani gdzie są jej rodzice. Nie musiałam długo czekać, a dziecko samo zaczęło wyjaśniać sytuację. Naszych rodziców już dawno z nami nie ma. Nie wiem, gdzie są. Babunia jest kochana, ale już bardzo stara. Zapomina o wszystkim, nawet o mnie i o moim braciszku, powiedziała smutno Marysia. Nie wiedziałam, co powiedzieć. Zaparło mi dech, a w moich oczach pojawiły się łzy. Ciociu, nie gniewaj się, że przyszłam, nie mam pieniążków, a jesteśmy głodni. Daj mi troszkę chleba, a ja zaniosę go babci i bratu, stwierdziła dziewczynka. Wiesz co, Marysiu, wezmę trochę jedzenia i odprowadzę cię do domu, dobrze? Zadzwoniłam do swojego partnera, czy może mnie zastąpić na chwilę w pracy. Wzięłam chleb, masło, jajka, ser i szynkę i ruszyłam za Marysią do jej domu. Dziewczynka miała swój własny klucz. Weszłyśmy do środka i zobaczyłam półtorarocznego chłopca, który raczkował po podłodze, radośnie gaworząc. Na łóżku leżała stara kobieta, która nawet nie zauważyła, co się dzieje. Była w ciężkim stanie. Na pewno jej zdrowie nie pozwalało na to, aby opiekować się małymi dziećmi.
Byłam w totalnym szoku. Nie pojmowałam, jak schorowana babcia i dwoje małych dzieci radzą sobie na co dzień. Zadzwoniłam po karetkę. Ratownicy przyjechali zabrać babcię do szpitala, a po ich minach było widać, że raczej nie na długo. Nie mogłam zostawić Marysi i jej brata samych w domu, więc zabrałam ich do siebie. W mieszkaniu był mój 13-letni syn, który był szczerze zaskoczony całą sytuacją, ale kiedy wyjaśniłam mu, zrozumiał i poparł moją decyzję. Mój syn był bardzo mądrym chłopakiem mimo swoich 13 lat. Nigdy nie było między nami kłótni ani konfliktów, często rozumieliśmy się bez słów. Tego dnia zgodził się zostać w domu z dziećmi w czasie, gdy ja musiałam wrócić do pracy. Babcia zmarła w szpitalu 10 dni później i było wiadomo, że dzieci trafią do domu dziecka. Serce mi się krajało na samą myśl. Marysia była uroczą dziewczynką, a jej brat Kubuś kochanym, radosnym brzdącem. Wnosili wiele ciepła i szczęścia do naszej codzienności. Nie chciałam się z nimi rozstawać. Wiedziałam, że w domu dziecka będą z zupełnie obcymi ludźmi, a przy adopcji mogą zostać rozdzieleni. Po szybkiej rozmowie z mężem i synem postanowiłam, że chcę zostać prawnym opiekunem rodzeństwa. Zrezygnowałam z pracy kelnerki i przyjęłam posadę w firmie mojego przyjaciela na stanowisku księgowej. Przyjaciółka pomogła mi w załatwieniu wszelkich formalności związanych z opieką nad dziećmi i już po kilku tygodniach maluchy mogły legalnie z nami mieszkać. Kto by pomyślał, że niepozorna praca kelnerki obróci moje życie o 180 stopni. Mam trójkę dzieci i pracę, którą uwielbiam. Podjęłam wyzwanie, które rzucił mi los i znowu czuję się spełnioną i szczęśliwą osobą. Dajcie znać, co myślicie o tej historii. Bardzo się cieszę, że taki happy end spotkał tą rodzinę i tę dwójkę dzieci. Jeśli macie coś podobnego w swoim bagażu doświadczeń, podzielcie się w tym w komentarzu. Dzięki.